No hej, witajcie, z tej strony Kuba, a oto już kolejny odcinek z gry Unturned. Kurczę, nie wiem, czy uda nam się zdążyć dojechać, ale tak, no, pragnienie już nam mocno zaczyna dopisywać. No kurczę, już tak na sam początek, ostra zabawa, a my już jesteśmy cholernie spragnieni. O kurczę, jeszcze i tyle ich tu jest. No dobra. Nie chciałbym zginąć. Oki. Kurczę, zginę zaraz. Jestem tak spragniony. Nie, tylko w którym to miejscu szybko zobaczyć, zanim zginę. Tu, dobra. Chyba że mam coś, ale wątpię. Nie, dobra. Gdzie się zrespię? Respawn i... I gdzie jestem? O kurczę. No dobra, pójdziemy sobie w to miejsce. Eee, popatrzymy, zobejrzymy jakiś samochód, pojedziemy do miasta, tam będą leżeć moje rzeczy. No i cóż, w którą to stronę? W prawo drogą, okej. Czyli mogę lecieć.
Tylko teraz broni nie mam, więc muszę bardziej uważać. Eee, dobra, jesteśmy już w miasteczku. I zobaczymy, co będzie za chwilę. Te kumple już są. Botanist. O kurde. Udało się. Szczerze na to nie liczyłem. E, kolejny. Też go spróbuję w ten sposób załatwić. Przecież tu nic takiego ciekawego nie ma. Oki. Bierzemy to. Będę w stanie zasadzić? Czy nie bardzo? Chyba nie bardzo. A pan coś miał? Miał, ale mi się to raczej nie przyda. Okej, to wezmę, to wezmę. I tyle. Dobra, słuchajcie, lecimy dalej. Mm. Zastanawiam się, jak to będzie, bo w tym mie- ja nie wiem, czy w ogóle w tym miasteczku jeszcze byłem. W tym miejscu ogółem. Fast food, o kurde. Uderz go. Czy teraz się uda? Je. Jest, kurczę, ale było ciężko. Aż, aż sobie zjem, dobra. trzydzieści jeden healtha. To nie za dużo. Chcę popatrzeć po tych domkach, mówię, zobaczymy.
Oki. Zobaczymy, czy, czy jest tu coś ciekawego. Batonik. Dzięki. Nie, nie jedz go, kurde. Yy. Groker. Groker to co to było? O, jeszcze jeden batonik. Tu coś będzie ciekawego. Jest. Piciu jest, więc nie będzie tak źle. Chyba że nas zaatakują. Yy, co tu na siano? Sałata. Kolejny batonik. Tędy nie wyjdę. Yy, no dobra. Trzeba będzie znaleźć samochód i wrócić się do miasta. Po rzeczy. Ogółem zobaczymy, jak to wyjdzie. Hmm. Na poczcie coś ciekawego może być. To raczej takie typowe surowce do naprawiania przedmiotów i tak dalej. No to nie będziemy tego zbierać. Szczerze wyrzucę sobie chyba to, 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 co to mam. Dequip, żeby nie zajmować rąk w razie czego. Jak będę się musiał bić. Samochód już jest, proszę bardzo, czyli nie będzie z tym problemów. Ale jeszcze chwilę bym tu pochodził, bo może by się udało coś ciekawego zebrać. E, kij golfowy na razie może być. O, chociaż już mamy broń pod jedynką. To będzie gicio. Broń palna już jest, dobra. E, myślę, że nie będę tutaj przeszukiwać tych domów tak dokładnie. Ale siedem pocisków tylko. No dobra. Samochód też czeka, więc w razie czego możemy już sobie jechać. Pharmacy. Tu jakieś leki powinny być. E, Medic top. Dobra, na razie się przyda. Są jakieś lekarstwa, więc będzie można się uleczyć.
Eee, tu, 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 bandaże jeszcze. Jeszcze jakaś mała apteczka. Jeszcze tu coś na złamania. O, jeszcze coś tam jest. Tylko czy sięgnę? O. Ale to tego nie potrzebuję. Dobra. G. I te wszystkie leki teraz trzeba wszamanić. A jeszcze coś. Okej. Guns tu jeszcze jest. No proszę. Czyli co, jakaś broń kolejna? O, jakaś skrzynka z amunicją. Jakiś magazynek. O! W kasie coś było. Już nic więcej nie ma. O, i tu coś jeszcze. Oha, to jest do mojej broni, tak? Tak. Yy, jakbym tak patrzył... Chyba nic nie mogę craftować. Dobra, mniejsza z tym. Mm. Słuchajcie, to trzeba będzie już wziąć samochód i odjechać z tego miejsca. Tylko tak patrzę... Nie będzie ciężko? Nie. Akurat samochód jest ustawiony w dobrą stronę. A tam na północ, dobra. Samochód jest akurat ustawiony w dobrą stronę. Teraz sobie skręcimy tylko w prawo. I uciekniemy z tej wioski, z tego miasteczka małego. Kamera trzecioosobowa. O, ścięło mi przy wsiadaniu, ale już jedziemy. Kurczę, ścina mi w tym samochodzie. Dobra. Ło. Już przez most przejeżdżamy. Okej. I zaraz będziemy w mieście. O, nasi kumple, których przejeżdżamy już po raz któryś. I wjazd do miasta. I czy ja chcę wjeżdżać do miasta? Hmm. No cóż, chcę zebrać rzeczy, więc wjedziemy sobie do tego miasta.
Ale wysiądziemy, żeby nie robić hałasu. No, widzę, że za późno. Pan coś miał? Sałatę. To się przyda. I chyba hałasu nie zrobiłem. E, to było w tym miejscu. Rzeczy straciliśmy, więc pójdziemy tam. A, czyli jednak o to pragnienie trzeba uważać. Gdzie to jest? Ja tak słabą orientację mam. E, tu i tam pójdziemy sobie w prawo. Dobra, strzelać będziemy w obronie, w, osta- w ostateczności tylko. O, sałata to się przyda. Mm, laundromat. Co to było? Aha, pralnia. O, jest moneta jakaś. Mhm. To chyba to. Dobra. Eee, chyba tu nie przejdziemy. No niestety trzeba lecieć naokoło. No to sobie przebiegniemy szybko. Weźmiemy te rzeczy. O kurczę, ile was tu jest. I myślę, zdążymy przelecieć do domu. No biegnij. Sorki, że się nie odzywałem. Ale musiałem się skupić na grze. Co to? Latarka. To wiecie co? E, equip. Nie ma miejsca. E, te... Weź ten magazynek wyładuj.
Załaduj nowy. Jest gites. O kurcze. No dobra, sporo ich było. Ale ja się nie dałem napaść. E, tu kolejny gans. W kasie coś jest. Nie przeszukuję tych kas, bo to ja nie wiem, jakoś dla mnie to nie ma większej potrzeby. E, słuchajcie, może to wywalę. Pick up. Okej. Naboje nawet mam do niego, więc nie będzie problemów. I gdzie my mamy to? O kurczę. Dobra, myślę, że zdążymy dobiec. No to lecimy. Okej, to gdzieś tu? E, tu i tu, okej. O, już widzę gdzie. I są nasze wszystkie. O kurczę, ile tego tu jest. E, no to podniosę. No nie ma miejsca. To pierw muszę się poubierać. Okej. E, dobra, popodnoszę parę rzeczy. I tak wszystkiego nie zabiorę pewnie. O kurczę, już miejsca nie ma. No to mam problem. To tą broń chociaż mi się udało podnieść. No jaki to jest sens? Zero tej amunicji. Przecież to chyba uzupełnić teraz mogę, nie? O, kapelusz sobie mogę ubrać. Wiecie co? Wywalę tą jedną broń, bo mi nie jest potrzebna. To bardziej mi się ta przyda, bo przynajmniej do niej mam więcej magazynków. Ym. Coś jeszcze, bo ja nie chcę się też jakoś przeładowywać. Chociaż, o dobra, te magazynki mogę wziąć jeszcze. Jakieś lekarstwa, jeśli mam miejsce. Cia, już chyba nie ma miejsca. Jak tak patrzę.
Craft ammunition mogę naładować, proszę bardzo. I dzięki temu powinienem mieć pełen magazynek ten. Ten, o. No to super. I jest ciemno, jak nie powiem gdzie, dobra. Y Tędy wyjdę? Wyjdę. Odjedziemy już sobie do domu. A, mógłbym przeładować broń. Odjedziemy sobie już do domu. Tam myślę skończymy odcinek. Taki wypadzik na miasto i niespodziewana śmierć dzisiaj. W kolejnym odcinku myślę dalej budowanko. Chociaż ja nie wiem, ile mam tego picia, bo ja tak się... A. Dobra, zobaczymy. Ja tak tego picia niby coś mam, niby coś wziąłem, ale... Kurczę, noc jest. O. Zawsze jest lepiej strzelać z celownikiem, bo można zabić kolesia na hita. Okej. To do domu nie mamy daleko. Wysiadamy, kamera pierwszoosobowa. I ciemno jest znowu. Ja znowu jestem chory i spragniony. Więc włączymy sobie ognisko. Myślę, że uzupełnimy nasze zapasy i to by było na tyle. Soda, a ja nie wiem, czy chcę pić. A, może się podleczę trochę pierw? Mi niewiele dało. A, to również. O, apteczka, to się bardziej przyda. Nie, to jest krew. Dobra. O, od razu lepiej. No to cóż, to by było na tyle. A był z wami Kuba. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Subskrybujcie, lajkujcie i co tam dalej chcecie. Hej!